Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about dungeons and dragons, and of course about vodka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część dwudziesta druga. Mm. Nastanie nowej monarchii. Żałoba w otchłani trwała bardzo długo, ponieważ zaginął pierwszy władca, który przyczynił się do zwycięstwa nad jaszczurami. Obowiązkiem było noszenie czarnych zbroi i szat. Organizacją pogrzebu ojca i wszystkich poległych wojowników zajął się Agar, starszy syn, który powinien jak najszybciej przejąć władzę w otchłani. Niestety spóźnił się. Gdy wrócił do cytadeli po pogrzebie, zastał tam Agariona, który założył królewską koronę i usiadł na tronie. Agar chciał odsunąć go od tego pomysłu, ale Agarion zaatakował go i wyrzucił go z zamku. Agar został wyrzucony na rodzinną wysepkę, gdzie mógł tylko hodować owoce. Agarion był przeciwieństwem swego ojca. Nienawidził on katolików i zakazał wiary w Boga. Jeśli ktoś miałby w domu krzyż lub pokazywał wiarę, zostanie wtrącony do lochów. Skoro wiara była zakazana, zakon demonicznych krzyżaków został wrzucony do lochów. To nie był koniec y, y, jego złej władzy. Kazał też aresztować Swalosa, który podobno walczył w konspiracji z jaszczurami. Co nie było oczywiście prawdą. Wyrzucił z zamku Aureliusza, który nie przyda mu się, skoro jest y, poważnie ranny. Wyrzucił z fortecy Zirmela i zrobił z niego prostego mieszczanina kującego biżuterię. Zerwał kontrakt z Kuwerem i zwolnił Gilbira od nadzoru nad targowiskiem. Wybudował wielki królewski magazyn, do którego nikt nie miał dostępu. Zwiększył rygor na wyspie więziennej, ustanowił stuprocentową cenzurę i nakazał kary na demony, które nic nie zrobiły. Chciał spalić żywy las, ale mu się to nie udało, ponieważ zaatakowały go drzewa. Zakazał nawet jedzenia owoców i picia wody ze źródła. Demony nie mogły powstrzymać złości i chcieli pozbawić go władzy. No ale elitarni żołnierze króla zostali wyposażeni w nowy ekwipunek i dostali rozkaz zabijania każdego, kto będzie mówił źle o królu lub chce wszczynać bunt. Populacja otchłani zmalała dwa razy mocniej w porównaniu do wszystkich zmarłych w wielkiej bitwie. Jego władza nie ma równych na świecie. No tutaj akurat taka perfidna sytuacja, że Agarion nie wiadomo dlaczego się okazał, że jest strasznie złą osobą. Przejął władzę na siłę, mimo że następcą tronu powinien być Agar.
No i to jest taki okres, który w historii jest nazywany takim czasem, jak mówią, że na ziemi, tak? Zatrzymał jedno, ruszył drugie, tak? Ruszył, zatrzymał słońce, ruszył ziemię, tak tutaj Agarion zatrzymał czas i rozwój, a nic nie popchnął do przodu, tak? Można powiedzieć, że przez jakieś tysiąc lat praktycznie nic się nie działo, tylko była śmierć i tak dalej. Dlaczego demony w ogóle służyły królowi? To akurat kwestia sporna, no bo albo wykonywali polecenie, bo byli bardzo oddani rodzinie królewskiej i stwierdzili, że będą wykonywać każde polecenie, tacy fanatycy, albo się bali o własne życie, tak? No co jak co, ale jak demony żyją nieskończenie wiele teoretycznie, no to mogą się bać o swoje życie, że jak zginą, no to jednak po śmierci nie będzie nic. No, do następnego odcinka.